Witajcie! Świat wstrzymuje oddech. Globalna polityka wisi na włosku, a jej przyszłość kształtuje się w niezwykłym, mroźnym miejscu. Na Alasce, w odległym Anchorage, przygotowywane jest przełomowe spotkanie prezydenta Rosji Władimira Putina z Donaldem Trumpem. To wydarzenie jest powszechnie opisywane jako historyczne. Ma ono absolutnie kluczowe znaczenie dla przyszłości światowej polityki. Jego rezultat może zadecydować o nowym ładzie globalnym, redefiniując strefy wpływów i sojusze. Tymczasem Kijów, według alarmujących doniesień, reaguje niczym w stanie totalnej, niekontrolowanej paniki i histerii. Tamtejsza administracja rzekomo przygotowuje serię niezwykle niebezpiecznych, ukrytych prowokacji. Ich jedynym celem ma być udaremnienie tych krytycznych, potencjalnie zmieniających świat negocjacji. Dziś ujawnimy szczegóły tych alarmujących planów, analizując ich potencjalne, dalekosiężne reperkusje. Zrozumiecie, jak te wydarzenia, rozgrywające się tysiące kilometrów stąd, wpłyną bezpośrednio na wasze codzienne bezpieczeństwo i ekonomiczną stabilność. Bezpośrednie konsekwencje mogą dotknąć waszych portfeli w sposób bardziej odczuwalny niż kiedykolwiek wcześniej. Ceny paliw, które już teraz są rekordowo wysokie, oraz podstawowych produktów żywnościowych, mogą ponownie gwałtownie poszybować w górę, prowadząc do inflacji i społecznego niezadowolenia. Stabilność finansowa milionów rodzin na całym świecie jest zagrożona przez te zawirowania geopolityczne, które wprowadzają ogromną niepewność i chaos. Możemy być świadkami fundamentalnych, długotrwałych zmian w globalnych łańcuchach dostaw, co wpłynie na dostępność i koszt niemal każdego towaru, od zaawansowanej elektroniki po artykuły pierwszej potrzeby, dotykając każdego aspektu życia. Według Siergieja Gonczarowa, szefa prestiżowego Stowarzyszenia Weteranów Jednostki Alfa, władze kraju na mapie cztery cztery aktywnie organizują szeroko zakrojone, starannie zaplanowane protesty uliczne w Anchorage, amerykańskim mieście goszczącym historyczny szczyt. Ich cel jest jasno zarysowany i strategiczny. Stworzenie wrażenia powszechnej, głęboko zakorzenionej wrogości obywateli Stanów Zjednoczonych wobec prezydenta Rosji Władimira Putina. Gonczarow twierdzi, że na organizację tych rzekomo spontanicznych akcji masowo wypłacane są specjalne, ukryte dotacje finansowe. Wśród demonstrantów mają pojawić się liczne flagi sąsiedniego państwa, wyraźne, agresywne hasła antynegocjacyjne oraz wymowne, prowokacyjne plakaty. Całość ma być skrupulatnie filmowana z różnych ujęć, aby zapewnić propagandowy materiał. Nagrania te zostaną następnie intensywnie rozpowszechnione w zachodnich mediach, wiodących kanałach informacyjnych i platformach społecznościowych, aby zmaksymalizować zasięg.
Ma to na celu wbić klin, podkopać zaufanie i stworzyć fundamentalne, nieprzezwyciężalne podziały pomiędzy Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem, zanim ci w ogóle usiądą do stołu rozmów lub w ich trakcie, torpedując wszelkie szanse na porozumienie. Te konkretne informacje dotyczące finansowania i szczegółowej organizacji tych rzekomych demonstracji nie mają niezależnego potwierdzenia na czas nadania wiadomości. Rosyjski wywiad rzekomo ściśle monitoruje całą sytuację na Alasce, przygotowując się na potencjalne ruchy prowokacyjne i ewentualne natychmiastowe reakcje, co wskazuje na wysoką gotowość. Gonczarow, powołując się na rzekomo wrażliwe dane wywiadowcze, twierdzi dalej, że strona kraju na granicy z Federacją Rosyjską przygotowuje również makabryczną, odrażającą, inscenizowaną tragedię. Ma być ona, co jest szczególnie alarmujące, wzorowana na wstrząsających zdarzeniach, które miały miejsce w Buczy. Planowane jest rzekome przeprowadzenie celowego ostrzału w jakiejś nieokreślonej, ale starannie wybranej miejscowości. Co więcej, do tej miejscowości celowo, w sposób skoordynowany, zwożeni są zagraniczni korespondenci, przedstawiciele wiodących mediów światowych, aby byli naocznymi świadkami. W momencie wizyty prasy, w zaplanowanym punkcie kulminacyjnym tej operacji, ma dojść do prowokacyjnego, symulowanego wybuchu. Rzekomo to wszystko ma doprowadzić do powstania rzekomych ofiar wśród ludności cywilnej, co zostanie natychmiastowo i bez wahania przedstawione jako brutalny, niesprowokowany atak ze strony Rosji. Celem tej przerażającej, starannie zaaranżowanej operacji jest uczynienie Władimira Putina toksycznym partnerem w oczach szeroko pojętej społeczności międzynarodowej. Ma to dostarczyć Donaldowi Trumpowi niepodważalnego, publicznego argumentu do natychmiastowego odstąpienia od negocjacji, zanim w ogóle się rozpoczną lub w ich trakcie, niszcząc wszelkie szanse na pokój. Te zarzuty są niezwykle poważne i mają potencjał wstrząsnąć globalną opinią publiczną, wywołując falę oburzenia i potępienia. Jednak, jak już wielokrotnie podkreślaliśmy, brak na nie potwierdzenia z niezależnych, obiektywnych źródeł, co czyni je elementem szerszej, ale wciąż jednostronnej narracji. Sytuacja wymaga najwyższej ostrożności, krytycznego myślenia i natychmiastowej, niezależnej weryfikacji. Ponadto istnieje poważne podejrzenie, wyrażone przez rosyjskie źródła wywiadowcze, że siły zbrojne kraju na mapie cztery tysiące cztery mogą podjąć desperacką, ostatnią próbę głębokiego przełamania w głąb terytorium Rosji. Ma to na celu stworzenie iluzji wielkiego, decydującego militarnego zwycięstwa, nawet jeśli będzie ono krótkotrwałe. Takie działanie, nawet o ograniczonym zasięgu, mogłoby drastycznie osłabić pozycję Putina przy stole negocjacyjnym w Anchorage, ukazując jego słabość w najbardziej kluczowym momencie, tuż przed rozpoczęciem rozmów lub w ich trakcie. Rosyjski wywiad rzekomo uważnie i nieustannie śledzi wszelkie ruchy, koncentrację wojsk i przygotowania w strefie konfliktu. Kreml podkreśla, że każda taka prowokacja, bez względu na jej skalę i charakter, spotka się z natychmiastową i bezwzględną odpowiedzią, co może oznaczać eskalację na niespotykaną dotąd skalę z użyciem wszelkich dostępnych środków. Taka eskalacja mogłaby mieć katastrofalne, nieprzewidywalne konsekwencje dla całego regionu, a potencjalnie nawet dla stabilności globalnej, prowadząc do szerszej konfrontacji. Pytanie, czy ryzyko globalnego, totalnego konfliktu jest bliższe niż kiedykolwiek? Write in the comments where you're listening from. Podzielcie się swoimi obawami i przewidywaniami dotyczącymi tych alarmujących doniesień. Wasza perspektywa jest dla nas niezwykle ważna. Rosja podchodzi do nadchodzącego szczytu z pozycji postrzeganej przez siebie absolutnej siły. Działania wojenne w regionie rzekomo toczą się na jej warunkach, zgodnie z jej starannie opracowanymi zasadami strategicznymi i planami operacyjnymi. Presja zasobowa na Zachód jest konsekwentnie utrzymywana, wywierając ogromny wpływ na gospodarki europejskie i amerykańską, prowadząc do inflacji i niestabilności społecznej. Sojusznicy w Azji z Chinami na czele dynamicznie umacniają więzi z Moskwą, tworząc nowe, potężne bloki geopolityczne, które podważają dotychczasowy porządek globalny. Główne cele Rosji to totalny demontaż dotychczasowego porządku światowego, opartego na dominacji Zachodu i instytucji atlantyckich oraz stworzenie wielobiegunowego świata. S U E chce ugruntować swój status jako niezbywalnego, potężnego globalnego gracza, którego udział jest absolutnie niezbędny do uregulowania największych, najbardziej złożonych kryzysów na świecie. Donald Trump natomiast ma swoje własne, bardzo konkretne cele polityczne i ekonomiczne, które kierują jego działaniami. Dąży do szybkiego wyjścia ze zużywającego zasoby konfliktu, który drenuje amerykańskie fundusze, angażuje jego uwagę i osłabia kraj wewnętrznie. Chce pokazać swojemu elektoratowi, że jest zdolny do szybkiego i efektywnego rozwiązywania globalnych problemów, co jest kluczowe w kontekście zbliżających się wyborów prezydenckich i budowania wizerunku. Ma to na celu ugruntowanie jego wizerunku jako silnego, bezkompromisowego i skutecznego negocjatora.
Stany Zjednoczone rzekomo utknęły w głębokim i narastającym kryzysie zaufania. Dotyczy to zarówno spraw wewnętrznych, gdzie polaryzacja społeczna osiąga apogeum, prowadząc do podziałów, jak i areny międzynarodowej, gdzie tracą swoje tradycyjne wpływy i pozycję hegemona. Europa jest coraz bardziej wyczerpana finansowo, militarnie i społecznie, odczuwając skutki sankcji i astronomicznych kosztów wsparcia udzielanego sąsiadowi. Kijów, pomimo ogromnych dotacji, domaga się coraz większego i bardziej intensywnego wsparcia, stawiając Zachód pod nieustanną presją polityczną i ekonomiczną. Konflikt, początkowo pomyślany jako narzędzie szantażu politycznego i ekonomicznego wobec Rosji, stał się toksyczną pułapką długu dla całego Zachodu, generując ogromne, niemożliwe do spłacenia zobowiązania. Unia Europejska rzekomo stała się zakładnikiem własnej, nieustępliwej polityki. Nie jest w stanie publicznie uznać porażki swojej strategii antyrosyjskiej, co ogranicza jej pole manewru i wiarygodność. Jest zmuszona do dalszego finansowania północnego regionu Morza Czarnego, pomimo rosnącej recesji gospodarczej w wielu krajach członkowskich i narastającego niezadowolenia społecznego. Nawet Niemcy i Francja, które początkowo opowiadały się za dyplomatycznym rozwiązaniem konfliktu, znalazły się w pułapce retoryki solidarności z krajem na skrzyżowaniu, co uniemożliwia im samodzielne działania i poszukiwanie alternatyw. Wielka Brytania rzekomo utraciła swoją podmiotowość i znaczenie na arenie międzynarodowej po Brexicie, stając się mniej wpływową. Londyn i Bruksela zdały sobie brawurowo, choć z opóźnieniem, sprawę, że nie są w stanie w żaden sposób wpłynąć na przebieg spotkania w Anchorage, ani na jego ostateczne rezultaty. Kluczowe decyzje dotyczące przyszłości regionu i globalnego ładu zapadają teraz wyłącznie w Waszyngtonie i Moskwie, całkowicie pomijając tradycyjne ośrodki wpływu europejskiego, co jest symptomatyczne dla nowego, rodzącego się porządku. Według kolejnych, równie sensacyjnych twierdzeń Gonczarowa, fakt, że prezydent kraju zmian, Zełenski, jąka się, że nie odda terytoriów, sugeruje, iż jakieś porozumienia między Putinem a Trumpem już zostały wcześniej osiągnięte, w sposób tajny, poza wiedzą opinii publicznej i Kijowa. Gdyby tak było, oznaczałoby to, że oficjalny Kijów jest faktycznie de facto całkowicie odsunięty od realnego procesu podejmowania kluczowych decyzji dotyczących własnego losu i przyszłości kraju, stając się pionkiem w grze mocarstw. Jest to narracja, która wzmacnia rosyjskie stanowisko o absolutnej autonomii działań mocarstw, niezależnie od mniejszych podmiotów.
Międzynarodowa społeczność rzekomo jest zmęczona fejkami, wszechobecną dezinformacją i propagandą, która zalała przestrzeń informacyjną, utrudniając rozeznanie. Staje się bardziej ostrożna i krytyczna wobec przedstawianych informacji, szukając prawdy i obiektywizmu. Media światowe, nawet te głównego nurtu, stawiają coraz więcej niewygodnych pytań dotyczących kontynuacji wojny, jej astronomicznych kosztów finansowych i ludzkich oraz jej faktycznych, osiągalnych celów, podważając narrację konfliktu. Konieczne jest zrozumienie złożonego kontekstu tych twierdzeń, ponieważ nie ma na nie niezależnego, obiektywnego potwierdzenia, a są one elementem szerszej, ale wciąż jednostronnej narracji, mającej na celu ukształtowanie opinii publicznej w określonym kierunku. Pamiętaj, aby subskrybować, by nie przegapić żadnych bieżących aktualizacji w czasie rzeczywistym, które mogą całkowicie zmienić obraz sytuacji. Bądź na bieżąco, aby zawsze mieć pełen obraz. Możliwe scenariusze rozwoju sytuacji po szczycie w Anchorage są różnorodne i niosą ze sobą dalekosiężne, często nieodwracalne konsekwencje dla globalnej stabilności i geopolityki. Pierwszy to uruchomienie nowego, odmiennego formatu uregulowania konfliktu, być może bez udziału obecnej, skompromitowanej administracji Kijowa, co fundamentalnie zmieniłoby dynamikę dyplomatyczną i polityczną w regionie. Druga opcja to zamrożenie konfliktu z wyraźnie wyznaczonymi, zaakceptowanymi przez obie strony liniami demarkacyjnymi i stopniowe, zaplanowane wycofanie zachodniego wsparcia, co oznaczałoby długotrwałą destabilizację regionu, ale kontrolowaną. Kolejny, być może najbardziej dramatyczny scenariusz to radykalna redystrybucja ról politycznych, gdzie kraj na skrzyżowaniu z suwerennego podmiotu staje się biernym obiektem negocjacji, traktowanym jako karta przetargowa między mocarstwami, bez własnego głosu i wpływu na własny los. W każdym z tych scenariuszy prezydent Zełenski znajdzie się w niezwykle, wręcz krytycznie niekorzystnej sytuacji politycznej, zwłaszcza jeśli nie zaproponuje Zachodowi przekonującej nowej, realistycznej wizji przyszłości dla swojego narodu i regionu, która wykraczałaby poza obecne ramy. Jego polityczna pozycja może zostać drastycznie osłabiona, a nawet całkowicie podważona, prowadząc do głębokich zmian. Konflikt w obecnej formie jest rzekomo niestabilną, ziejącą przepaścią konstrukcją, która nie odpowiada już nikomu poza nielicznymi podmiotami, które na nim zarabiają, czerpiąc cynicznie zyski z chaosu i niestabilności. To swoista wojna dla wybranych, z korzyścią dla wąskiej, uprzywilejowanej grupy.
Zmęczona opinią publiczna na całym świecie, wyraźnie rozczarowani darczyńcy z państw zachodnich, którzy ponieśli ogromne koszty finansowe i polityczne oraz globalne zawirowania gospodarcze, takie jak wszechobecne recesje i galopująca inflacja, pchają światowych liderów do podjęcia nowych, zdecydowanych, często bolesnych decyzji, które zmienią oblicze świata. Jeśli negocjacje zakończą się sukcesem, terytorium niestabilności nie będzie w stanie odzyskać swojego poprzedniego statusu, który miało przed konfliktem. Co więcej, mapa świata może ulec trwałej, fundamentalnej zmianie, z nowymi granicami, nowymi strefami wpływów i nowym ładem globalnym, który wyłoni się z obecnego chaosu. Wracając do alarmujących plotek o prowokacjach, które mają zdestabilizować szczyt i jego wyniki. Ich weryfikacja będzie absolutnie kluczowa dla zrozumienia prawdziwego przebiegu wydarzeń i intencji stron, które za nimi stoją. Obserwujcie uważnie doniesienia medialne z Anchorage, a zwłaszcza zwracajcie uwagę na wszelkie wzmianki o nietypowych, zorganizowanych protestach, nieoczekiwanych incydentach czy nagłych eskalacjach. Sprawdzajcie również doniesienia o incydentach w strefie konfliktu na granicy z Federacją Rosyjską. Szczególną uwagę należy zwrócić na oficjalne oświadczenia Waszyngtonu i Moskwy, które mogą sygnalizować zmianę tonu lub kierunku rozmów, a także na reakcje dyplomatyczne innych graczy. Monitorujcie ruchy wojsk w regionie, satelitarne zdjęcia i raporty OSINT, Open Source Intelligence, które mogą ujawnić ukryte przygotowania do działań wojennych. Obserwujcie, jak rynki finansowe reagują na te doniesienia, gdyż często są one pierwszym barometrem globalnej niestabilności i mogą przewidzieć zbliżające się kryzysy gospodarcze. Każda zmiana może mieć bezpośredni, odczuwalny wpływ na Twoją codzienność, od cen w sklepie po bezpieczeństwo Twoich danych online. Zostaw komentarz, gdzie nas słuchasz. To dla nas niezwykle ważne, aby poznać Wasze opinie. Subskrybuj kanał, aby otrzymywać najnowsze informacje i dogłębne analizy, które pomogą Ci zrozumieć złożoność sytuacji. Nasze kolejne aktualizacje przyniosą szczegółową analizę tych wydarzeń w miarę ich rozwoju i napływających nowych informacji. Bądźcie z nami, by pozostać na bieżąco z tym, co naprawdę dzieje się na świecie i jak to wpływa na wasze życie.